Witam ponownie z tej strony FanCity, a to podejrzane wejście do jaskini w Cities: Skylines. Wygląda troszkę jak w Days Gone, tam gdzie była ta horda tych zombie. Bardzo to wyglądało podobnie. Mamy tutaj nawet jakieś stacje badawcze, pojazd naukowców. No powiem wam, dosyć ciekawa sprawa. Dajcie znać, co tutaj może się wyprawiać. A dzisiaj będzie eksperyment i będziemy budować najdłuższą drogę do pracy, jaka jest możliwa. I zobaczymy, czy będą w ogóle tą drogą chodzili ludzie, bo będzie bardzo długa. Tu mamy znak stop, ale widzę, że nic nie jedzie, to możemy przejść. No i powiem wam, że jestem ciekawy, czy ludzie będą chodzili taką daleką drogą do pracy, bo będzie naprawdę bardzo, bardzo długa. Mamy tutaj fajną fabrykę, bardzo to fajnie z tej kamery wygląda. Dobra, ale lecimy sobie teraz z budową. Link do mapy macie w opisie, jak coś, jest bardzo fajna. Dam wam tam również linka do motywu mapy, bo jest bardzo ładny, taki czysty, można powiedzieć. Także będzie bardzo ładne miasteczko. Ok, także zabieramy się za budowę. Po jednej stronie zbudujemy sobie tutaj strefę mieszkalną, a gdzieś daleko, bardzo daleko, nawet gdzieś może tu, zbudujemy sobie strefę przemysłową i pociągniemy pomiędzy tym drogę, zwykłą drogę dla pieszych, ścieżkę, która będzie bardzo zakręcona, więc droga do pracy będzie dosyć długa. No i zobaczymy, czy będą nią chodzili ludzie. Także zabieramy się do budowy i tak się zastanawiam w sumie jeszcze, jakby to tutaj zrobić. Mamy tutaj tego terenu dosyć dużo płaskiego, także z tym nie będzie problemu. I myślę, że jakąś strefę mieszkalną zrobimy sobie może w sumie gdzieś tutaj w tym miejscu i pociągniemy ją aż gdzieś tutaj do strefy przemysłowej. Zacznijmy od budowy głównej drogi przez całe to centrum miasta, jakie tutaj będzie, w ten sposób. I jeszcze myślę nad jakimś jednym takim zjazdem, skrzyżowaniem i coś do tego miejsca, do tego źródła wody, żeby tu sobie ludzie mogli przyjść, pooglądać, pozwiedzać. Także myślę, że spoko coś takiego. Teraz możemy przejść już do budowy tych takich dróg wewnętrznych, bo tu mamy już porobione wszystkie te inne drogi. Więc coś takiego, tutaj taką uliczkę, połączymy się tutaj w tym miejscu i tutaj idealnie wyszło, pięknie. Tak samo sobie jeszcze zrobimy tutaj coś takiego, jakieś skrzyżowanko, takie najprostsze miasteczko. No i możemy już przystąpić do wprowadzenia tutaj mieszkańców pierwszych.
At Aukey, we've been making the best in mobile phones for over 20 years.
Takie fajne bloczki, żeby było dużo miejsc pracy, dużo pracowników, żeby mogli do tej pracy chodzić.
How did we get there? By putting ringtones in every commercial that make you think your phone is ringing.
Ona będzie no dosyć daleko, a ta ścieżka nie dość, że będzie sama ta praca daleko, to jeszcze będzie ona bardzo zakręcona, więc będzie kolejne utrudnienie.
Whether you have a new phone, an old phone, or just leave it on vibrate, we make sure you always hear your phone in our commercials. It's our way of saying, we hear you.
Tu sobie jeszcze walniemy takie skrzyżowanko w tym miejscu.
So don't be silent when opportunity calls, pick it up.
Mam nadzieję, że nie będzie dużego ruchu. Z tego ronda jeszcze możemy sobie zrobić jakieś odejście i połączyć się gdzieś tutaj. Chyba żeby tą strefę, tą pracowniczą, zrobić tu i w sumie też by nie było głupie, bo sama ta ścieżka będzie szła bardzo dookoła i się będzie bardzo wić, więc w sumie jak będzie nawet w tym miejscu taka strefa, to i tak dojście będzie dosyć długo to zajmie takie dojście. A mamy tu już też fajne rondo i nie będą musiały te samochody daleko jeździć. Nie będę musiał budować jakiegoś kolejnego zjazdu, bo tutaj w ogóle nie ma żadnej drogi, więc musiałbym budować, więc to jest chyba dużo lepszy pomysł. Więc tą drogę sobie też zamienimy na taką, która ma fajne drzewka i to będzie droga prowadząca do strefy przemysłowej. Tutaj w tym miejscu, do tych torów tak mniej więcej. I też wyłączymy sobie na niej możliwość jazdy samochodem osobowym, żeby wszyscy jeździli tylko i wyłącznie, chodzili na piechotę albo jeździli rowerem, bo też mamy taką możliwość, żeby samochody sobie jeździły rowerem, żeby sobie ludzie jeździli rowerem, co? Do pracy. Mi się zmieniła DPI myszki, o, teraz lepiej. Jeszcze nie, teraz lepiej. Dobra, coś takiego, coś takiego. Tu może będzie na jakieś miejsce, na jakiś park czy coś. Tu możemy sobie też taki zrobić kwadracik. W sumie tutaj też. Żeby było trochę też zieleni w mieście. Mogę sobie grę odpauzować, bo mi się nie budują domki. Następnie zaznaczymy sobie tutaj również strefy mieszkalne w tym miejscu. Dobra. Powinni się powoli budować. Ja tutaj sobie jeszcze szybciutko zrobię. No nie zrobię, bo są bardzo małe te rzeki, bardzo takie wąziutkie. Więc postawimy sobie może gdzieś koło tego zjazdu z autostrady. Takiego tutaj, taką wieżę ciśnień. I gdzieś w strefie przemysłowej, którą będę też za chwilę budować, oczyszczanie ścieków. Na razie niech będzie tutaj. Prąd też zajmiemy się szybciutko, budując tą elektrownię geotermalną. Proszę bardzo, więc mamy już wszystko załatwione. No i powiem wam, że ten motyw mapy jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Taki jasny, klarowny, wszystko ładnie widać, domki pięknie, pięknie to wszystko wygląda. Jest to bodajże taki motyw mapy jakby w 4K, więc bardzo ma dobrą jakość ten motyw i mi się osobiście mega, mega podoba. Dobra, rozbudujmy sobie to miasteczko, żeby było jeszcze więcej mieszkańców, żeby miał kto jeździć. Myślę, że tak gdzieś dotąd będzie to miasto i będziemy tam bardziej już szli w górę z tym miastem jak coś. Więc coś takiego i lecimy sobie teraz jeszcze z rozbudową, ale już bardziej tutaj w górę tej mapy. W ten sposób. Tutaj takie będą właśnie miejsca na jakąś zieleń, żeby też w mieście była. Możemy też sobie takie coś zrobić tutaj w tym miejscu. Takiego zieleniaka.
I w sumie tutaj też, bo coś tutaj te kratki nie wyszły za bardzo. O, no i to już nie jest kwadrat chyba. Nie jest równo. 800. A nie, jest. Okej, dobra. To myślałem, że nie jest równo. Więc coś takiego i więcej domków. Więcej domków to nie, nie, nie. To są sklepy, tu mamy domki. Więcej domków. Strefę handlową zrobimy sobie na razie niskiej gęstości i w sumie mogę sobie też od razu walnąć szkoły, żeby już się edukowali. Więc będzie jakaś jedna tu, jedna tu, od razu jakąś też szkołę średnią. O, dobrze, że mamy takie miejsca dużo wolnego, więc się szkoła zmieściła bez problemu. Dobra, więc już niech się powoli edukują, a na razie zbudujemy im tą taką strefę po prostu, tą taką niskiej gęstości domki, żeby tylko były jakieś domki. Okej, tutaj też krzywo trochę wyszło. Dobra, tu, tu, tu i tu. Tutaj będzie strefa niskiej gęstości sklepów, także zapraszam. Tu już nie potrzebują aż tyle tej zieleni, tu mogą być też jakieś sklepy jeszcze w tym miejscu. Dobra, więc już coś jest, już powoli to miasto zaczyna jakoś wyglądać. Dajmy tu jeszcze jakieś parki, jeszcze jakieś ścieżeczki, żeby to, prawda, trochę upiększyć, udoskonalić to miasteczko. O, żeby sobie mogli tutaj tędy chodzić, przechodzić z pieskami. Bardzo fajnie ten beton wygląda. Mega mi się on podoba. Jest taki, kurde, no nie wiem, naturalny, taki w 4K, no nie wiem. Jest bardzo, bardzo ładny. Bardzo fajny motyw mapy. Aż żałuję, że go, kurde, nie wykorzystałem, że mam mapę tropikalną, bo to jest motyw na mapę tą umiarkowaną. Niestety. Bo bym sobie chętnie ją wykorzystał, naprawdę. Bardzo, bardzo ładna. Tutaj też będą takie jakieś fajne przejścia, tylko tym razem może w ten sposób, o, żeby tak nie było identycznie. Tylko takie odbicie lustrzane sobie tutaj zrobimy. Tak samo tu, jeszcze jakieś pomiędzy tym wszystkim drzewka, żeby to fajnie wyglądało. Tutaj będzie w ten sposób i tutaj będzie też w ten sposób. No i dobra. Dajmy teraz troszeczkę drzewek moich ulubionych, one są tu. Troszeczkę drzewek, o. Od razu to lepiej wygląda z taką zielenią. A tutaj jeszcze bardziej te drzewka wyglądają tak zarąbiście w 4K pięknie. Ok, lecimy teraz z policją, no bo wiadomo, sami przestępcy w mieście się wprowadzili. Więc jakiś komisariat policji sobie tutaj zrobimy. Od razu również jakąś klinikę, żeby już też to było z głowy. No i myślę jakąś straż, żeby tu mi to całe nie spłonęło, całe miasto. Kurde, ile przestępców. Dobra, i jakąś straż w tym miejscu. I chyba tyle. Lecimy teraz z budynkami gdzieś tutaj do tej strefy przemysłowej. I tak, damy sobie drogę tutaj tuż obok tej elektrowni geotermalnej. I tutaj będzie ta strefa przemysłowa takich też nie za dużych rozmiarów.
Ale żeby miał kto pracować tutaj w tym miejscu również. Dobra, tu ładnie wyszło. To możemy sobie usunąć. No i myślę, że jeszcze gdzieś tutaj maksymalnie dotąd. Tam już nie będziemy dalej szli w tamte rejony, ale rozbudujemy sobie ją jeszcze tutaj, tą strefę. Cyk, cyk. I coś takiego. I całe to będzie strefa przemysłowa. Przemysł ciężki, także będą tutaj ludzie mogli do pracy przyjeżdżać, tylko nie do końca, dlatego że tak, zamienimy sobie tą drogę na taką autostradę dwupasmową, o, żeby nie miała chodników, aby tutaj ludzie tędy nie chodzili. To po pierwsze. A po drugie wyłączymy też możliwość jazdy samochodem osobowym w tym miejscu. Na całym tym odcinku drogi. Pyk, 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 pyk. Tutaj samochody osobowe nie można, zakaz wjazdu, tylko i wyłącznie jakieś tam ciężarówki. No i możemy teraz łączyć, myślę, już tą ścieżeczkę. Mamy 2,5 tysiąca mieszkańców, idzie w górę, więc będzie spoko. No i tak, ścieżeczki mamy tutaj, nie tutaj. Tutaj mamy ścieżeczki, no i lecimy teraz z tymi ścieżeczkami. Myślę, że jakoś gdzieś z tego miejsca sobie to pociągniemy i to będzie bardzo, bardzo długa ścieżeczka. Będzie sobie ona szła mniej więcej w ten sposób do całej tej pracy. Zobaczymy, czy będą tędy chodzili ludzie. Jeżeli będą, to zrobimy to jeszcze więcej tych zakrętów na tym odcinku. Okej, dokąd ja z tym muszę? Oj, krzywo. Okej, no i jeszcze kawałeczek. Myślę, że tutaj to bez problemu ludzie przejdą taki odcinek. Nie jest to jakoś bardzo, bardzo daleko. Okej, teraz możemy zmienić trochę stronę i lecimy teraz w tą. Tu, tu, tu. Myślę, że to będzie ciekawe. Ciekawe, czy ktoś tędy będzie chodzić. I połączymy się tutaj idealnie w tym miejscu. Także dojście już do pracy mają. Za bardzo innego wyboru też nie mają, żeby dojechać, więc no jakoś muszą dojechać. Więc zobaczymy, czy nagle będzie problem z dojazdem. Tu sobie jeszcze zrobimy wysypisko i może więcej tutaj jeszcze stref dookoła, tam gdzie mamy te kratki jeszcze wolne, to niech się też jakieś budynki pobudują. No i patrzymy, czy już ktoś do pracy sobie idzie. Na razie widzę, że nikt nie idzie. Chyba im się za bardzo nie chce do tej pracy chodzić, taki kawał. No w sumie dłużej im zajmie samo przejście do pracy niż bycie w tej pracy. Więc lepiej zdalne, tylko no Jak tutaj coś produkować z domu, nie? Na razie pusto. Na razie pusto, a mamy tutaj wyłączone samochody osobowe. Tylko dojeżdżają jakieś furgonetki, jakieś śmieciarki, jakieś cysterny, a samochody osobowe no nie mają dojścia. Chyba że będzie problem po prostu z pracownikami i nikt do tej pracy nie przyjdzie. No ciekawe, ciekawe. Na razie każdy to omija szerokim łukiem tutaj tą ścieżkę, to jedyne dojście. A jest bardzo ładne, oświetlone, więc nikt tutaj żadnej krzywdy nie zrobi po drodze. Ok, mamy, widzę tutaj znaczki, że brak pracowników. Może po prostu jest ich brak. Może każdy pracuje tutaj w tych sklepach, a nikt nie chce w fabrykach, więc musimy zrobić tych domków trochę więcej. Damy tutaj jeszcze, gdzie mamy wolne miejsca. Nie zrobiłem kriokrypty. Musimy sobie ją tutaj gdzieś zrobić w centrum miasta. Może tu. Proszę bardzo. O, a tu jeszcze nie porobiłem drzewek. Cóż za fatalne niedopatrzenie. Tak nie może być. Tutaj jeszcze będą fajna drzewka, fajna zieleń, proszę bardzo. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda taka zieleń w mieście. No ale zajmijmy się dojściem jeszcze tutaj, dojściem, budową większej ilości domków, żeby pracownicy byli, bo póki co nie widzę, żeby ktoś tędy chodził, chyba że już ktoś chodzi? Nie. No ciekawe, ciekawe. Dziwne. Do sklepów to jak robiłem eksperyment, czy dojdą do sklepu, jak daleko dojdą, to do sklepu to każdy chodził. Nawet daleko, a tutaj myślę, że no jednak jest to trochę bliżej niż było wtedy. A do pracy nikomu się nie spieszy. No nie dziwię się. Zróbmy sobie jeszcze tutaj więcej tych domków. Tu, tu, tu. Też myślę, że bliżej tej ścieżki. No ale i tak sobie jakoś muszą dojść. Z każdego tutaj zakątka tego miasta jakoś muszą dojść. Problemy ze śmieciami. Mimo że mamy tutaj centrum recyklingu, chyba żeby sobie zrobić centrum trochę większe, ale ono też kosztuje troszkę więcej pieniędzy. Takie dwa kosztują mnie 480, no więc damy sobie po prostu takie jeszcze jedno tutaj. Proszę bardzo. Powinno być spoko. Czy już ktoś gdzieś coś? No, powiem wam, że jestem w szoku, bo nikt nie chodzi do pracy. Tak totalnie nikt. A mimo to chyba pracownicy są. Ale czekaj, czy ja tutaj jakieś samochody osobowe widzę? Nie, same ciężarówki do zakładu, które sobie jadą. Tutaj również, to jest jakaś furgonetka z poczty bodajże, czy coś. Jakieś wywrotki, jakieś samochody ciężarowe. Żadnych osobówek. Nic. A mimo to pracownicy jakimś cudem są w mieście. Znaczy, no, są to są, ale są w pracy. Co jest dziwne, bo to tędy nikt nie chodzi, zobaczcie. Mega, mega dziwne. Pusto. Totalnie pusto.
Jakim cudem tędy nikt nie chodzi, a są pracownicy? <laughs> Zobaczmy sobie statystyki. Dorośli seniorzy, atrakcyjność miasta, średni poziom budynków. Gdzieś było coś takiego jak bezrobotni. Można sobie było sprawdzić. Atrakcyjność miasta, pracownicy. 1400, ale to chyba w samej tutaj tym handlu wydaje mi się. Gospodarstwa, populacja, wizyty turystów, już przyjechali turyści, nie wiem po co, do tego miasta. Gdzieś tutaj to było, tylko że nie wiem gdzie. Seniorzy, bezrobocie, okej, mamy. Jest, bezrobocie 51%. Okej, więc tak jakby połowa ludzi nie ma gdzie pracować. Chyba że jedna połowa pracuje tutaj w tych sklepach, a druga połowa chciałaby tu, ale za bardzo nie ma jak.
Beat Radio, heartbeat of We have a lot of great
Główne rodziny, głównie seniorzy, głównie dorośli.
but who can truly say future may hold?
Głównie rodziny. Mamy tutaj dużo rodzin w mieście.
Stay tuned and find out.
Dostępne miejsca pracy 5600, zatrudnieni 1400. O, no to trochę jest różnica. Także jakby tutaj nikt się jeszcze nie zatrudnił. Mamy grę na maksa, powoli jakieś tutaj brak wystarczającej liczby pracowników się pojawia, taki komunikat. A zobaczymy, jakbym to podłączył, może nie działa ta ścieżka. Dajmy sobie taką ścieżkę po prostu stąd tu, taką najprostszą, zwykłą. Zobaczymy, czy ktoś tędy będzie chodził. Bo jeżeli tak, to znaczy, że no, odległość do pracy ma znaczenie. Tak. Czyli po prostu nie chce się im chodzić taki kawał. Zobaczcie, nagle teraz wszyscy ruszyli do pracy. Zobaczcie, jakie pielgrzymki do pracy, wszyscy. Ale nie, tak nie będzie, halo. Nie, nie, to nie o to chodzi. Proszę iść tutaj tędy, bo również w tym miejscu macie dojście do pracy, a tędy widzę, nikt nie chce chodzić. Czekajcie, no ja tutaj i muszę to jakoś ogarnąć. Arrow. Tu, proszę, nie tak. Tu proszę, proszę, halo, proszę, proszę, proszę. Nie to. O to. Tu. Tutaj proszę, w lewo do pracy. Tu w lewo do pracy. Tutaj proszę w prawo do pracy. O, tu proszę, w ten sposób. Tu, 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 tu. Proszę tędy. I tu damy jeszcze na wprost. O, może, o, damy sobie tak. I jeszcze gdzieś był znak. Gdzieś był znak. O.
Only. Gdzie jest znak only? Only bus. Nie chcę only bus. Chcę sam znak only, ale chyba nie było. Dobra. Także no mamy tutaj strzałki, a mimo to i tak nikt nie chce tędy chodzić. Także jednak odległość do pracy ma znaczenie. Jak robiłem eksperyment, gdzie robiłem strefę, jak mówiłem wcześniej, handlową, to tam odległość no za bardzo nie miała jakiegoś takiego znaczenia, bo rowerami sobie wszyscy jeździli. A właśnie, a propos rowerów. Może jak zrobimy sobie ścieżkę rowerową, to będzie więcej osób korzystało. Na razie pauza i zamienimy sobie tutaj to wszystko na ścieżeczki rowerowe i zobaczymy, czy wtedy rowerzyści będą sobie do tej pracy tutaj dojeżdżali. No bo zawsze to trochę szybciej niż na piechotę. Dobra. A ja to chciałem jeszcze bardziej tych zakrętów porobić więcej, jak im się tyle nawet nie chce chodzić. Okej, sprawdźmy teraz rowerzyści. Może oni będą do tej pracy chodzić. Jeździć w sumie. Tak. Tak, rowerzyści jak najbardziej. Rowerzyści jak najbardziej. Bez problemu taką odległość sobie mogą przejechać. No to im na pewno dużo szybciej zajmie niż jazda, niż takie po prostu przejście na piechotę. Zobaczcie, tutaj no problem. Wszyscy pięknie do pracy, rowerkami, zapierdzielają ładnie. A spróbujemy to zamienić znowu na taką ścieżeczkę zwykłą. Zwykła ścieżeczka. Proszę bardzo, pyk, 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 pyk. Nawet nie musiałem robić przepisu zachęta dla rowerzystów, a już korzystali. No bo niestety z takiej zwykłej ścieżeczki, no to nie za bardzo. No to nie za bardzo. A no raczej tutaj muszą do tej pracy dojechać, bo nie mamy żadnych biur, więc to jest taka jedyna, jedyna praca. Nawet nie ma zapotrzebowania za bardzo, jest zero. Tylko dziwi mnie to, że też nie ma jakichś problemów tutaj z pracownikami w tym miejscu. Tam jedna, dwie fabryki ma jakiś problem, a to tutaj wszystko pięknie funkcjonuje. Pracownicy 16 na 16, nie wiem skąd. Tutaj 12 na 12. Nie wiem skąd tutaj się znaleźli, mimo że mało kto przyjechał. No tak może przyjechało z, nie wiem, z 8 osób na rowerach, bo zaraz tą tutaj ścieżkę też zmieniłem. Więc nie wiem skąd w fabrykach tyle ludzi się nagle wzięło, po 16 w każdej. Chyba się jakoś transportowali tutaj, nie wiem, przez UFO czy coś. Zobaczcie, ścieżką tą nikt nie chodzi. Totalnie nikt, pusto.
Także no, powiem wam, ciekawy eksperyment. Myślałem, że nie będzie to miało aż takiego wpływu na tutaj dojście do pracy, bo to jakoś nie jest też bardzo daleko, szczerze mówiąc, a jednak ma wpływ. Także pamiętajcie, jak coś, to róbcie ścieżki rowerowe na dalszą odległość, bo bardziej korzystają z rowerów niż na piechotę. Także tak to działa. Zobaczmy sobie jeszcze raz na statystyki. Bezrobocie 37%. Ok. No ale i tak miejsc pracy no prawie 6000, a zatrudnieni 2000. No powoli idzie w górę, ale jakoś bez szału, szczerze mówiąc. No nie spodziewałem się, że nikt tędy nie będzie chodził. Chyba że tędy ludzie chodzą, tylko że ja nie widzę. No ale to raczej tak to nie działa. Tak to nie działa. Miasteczko 7000 osób, więc no po prostu idealnie. Idealnie też miejsc pracy jest, myślę, adekwatnie do tutaj do tych miejsc, do budynków mieszkalnych. Tutaj jeszcze nie ma drzewek. Tak nie może być. Nie to. To, to, to i to. I to. O, tutaj jeszcze będą drzewka, żeby ładnie wyglądało. Proszę bardzo. Może tutaj też porobimy im trochę drzewek. Może takie drzewka ich tutaj zachęcą do chodzenia, bo wiecie, tlen i tak dalej. Piękne widoki. Nie wydaje mi się, żeby to miało jakiś wpływ. No niestety, wpływu to za bardzo nie ma. Nikt tędy nie chodzi. Totalnie nikt. No dobrze, moi drodzy. Także jak widzimy, odległość jednak ma znaczenie. Także no niestety taką drogą niestety ludzie nie chodzą. Ścieżkami rowerowymi jak najbardziej. Ludzie sobie jeżdżą do pracy, ale chodzić im się nie chce. Nie dziwię się, więc spoko jest to fajnie rozwiązane, że nie, że sobie robimy jakąś ścieżkę przez całą mapę z punktu A do punktu B i tędy będą sobie ludzie chodzili bez problemu, bo jak widzimy, nawet na tak krótkim odcinku, bo nie jest to jakoś daleko, jakby tak to wziąć na prostą linię, to myślę, że to jakieś 1/3 mapy, 1/4 mapy by to była i już na taką odległość mieszkańcy nie chcą chodzić. Rowerkami jak najbardziej, ale na piechotę no to nie za bardzo. Także moi drodzy, to by było na tyle w tym eksperymencie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, jeżeli do tego momentu dotrwaliście. Zostawcie komentarz, hashtag rower, że prawda, rowerzyści górą. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, pa pa!